Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemka, w tym odcinku testujemy hipedoładowanie do Rico naszego fajnego zadymiarza, super atak sos, że się odbijają jego poszyszki, dalej w sojuszników, wow. Fajne kulki ma, bardzo fajny zadymiarz, przyjemny. Rico jest, bardzo dobrze się nim gra, bardzo fajny. Mi się on bardzo podoba, wow. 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 No. Doładowanie do Rico jest zbyt mocne według mnie. Tak uważam. I Rico powinien być legendarnym zadymiarzem, no. On jest zbyt dobry, Rico. Siemka, jak się wam spodobało, papa, najka.